Cieszę się tym bardziej, że do dziś pamiętam twoją walkę z Andrzejem Gołotą w Atlas Arenie. Byłem tam z moją mamusią, byłem z moim przyjacielem Sławkiem Drabikiem. Oglądaliśmy to w pierwszym rzędzie. Serce chciało mi pęknąć, bo wywołałeś do walki człowieka, który był po operacji, świeżo po operacji, nie miał lewej ręki, był kompletnie człowiekiem już bez formy w tamtym momencie. A jak ty się tym zwycięstwem napawałeś, jak ty kompletnie chciałeś go w tym ringu upokorzyć. I teraz przyjdzie Tomek ci za to zapłacić, bo ja wtedy sobie obiecałem, że nigdy ci tego nie zapomnę. A teraz będę miał okazję nie dość, że to ci przypomnieć, to jeszcze ci za to ukarać. I właśnie za to dostaniesz wpierdol. To nie będzie, pozwólmy na worek, to nie będzie żaden jab, jab, tylko będzie w łeb, w łeb, rozumiesz? Nie jab, jab, tylko będzie w łeb, w łeb. Powiem ci jeszcze coś. Jak wszyscy myślą, że pójdę od razu po nogi, cię obalić i ci wpierdolić, nie, bo to by była za szybka akcja. Ja najpierw pójdę z tobą na wymianę. Tu są małe rękawice. Człowieku, ty się nie wiesz, co się wpierdoliłeś. Ja wiem, co tobą targało i co cię motywowało do tego, żeby wówczas Andrzeja do ringu wezwać. Powtarzam, Andrzeja, który był wówczas niesprawny fizycznie. Ale ty mu nie dawałeś szansy na to, żeby on tej walki z tobą nie stoczył. Ty wchodziłeś mu na ambicje, ty robiłeś wszystko, żeby on z tobą do tej walki wyszedł, bo myślałeś, że jak wygrasz, to przejmiesz ją kibiców. Tomek, powiem ci wprost. Jesteś prostym chłopakiem, że nie zrozumiałeś, że to nie tylko o to chodzi. To nie tylko o to chodzi. Nie zyskałeś ani jednego kibica więcej, tylko straciłeś jeszcze mnóstwo tych, których miałeś. A po walce ze mną stracisz resztę. Trzymaj się.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.